Witam wszystkich. Jeśli ktoś ma problem z usunięciem komunikatu sprawdź stan hamulców, a nie zależy mu na czujniku zużycia klocków, to wypinamy. Zaraz pokażę tamtą kosteczkę, nie tą, tą tutaj, o, wszyscy widzą, tą kosteczkę wypinamy. Ona jest 12-pinowa, znaczy 24-pinowa i mostkujemy te dwa przewody, szaro-czarny i biały, czyli od tej strony raz, dwa, czwarty i piąty pin.